Partnerami portalu motorecords kropka p l są Pensjonat Górski Potok oferuje noclegi na czas wyścigu górskiego w Siennej. Hotel Spichrz oferuje noclegi na czas rajdu gdańskiego Baltic Cup. Górny Sport. Producent klatek bezpieczeństwa, rozpórek, mocowań foteli i innych. Ireko Motorsport. Producent klatek bezpieczeństwa. Kwadrat. Z pasji do motorsportu.
Jesteśmy przed e, pierwszą e, eliminacją G S M P dwa tysiące piętnaście, wyścig w Załużu. E, to jest Twój debiut w, w poważnych zawodach, do tej pory starty amatorskie. Powiedz proszę, jak się przygotowywałeś do zawodów, opowiedz, jakim samochodem startujesz i jak jest przygotowany.
Startuję Renault Clio Sport. Yy, przygotowywał mi go Karol Krupa, mistrz Polski, razem z Piotrem Materniakiem. A jak przygotowany jestem, to zobaczymy, wszystko się okaże jutro i pojutrze. Startujemy w grupie drewno opałowe, bukowe, yy, Krosno Sanok z Wojciechem Witkowskim. Mamy w jednym teamie yy, start. W grupie jest dwanaście samochodów, zobaczymy, co pokażemy.
Powiedz, do tej pory startowałeś w imprezach amatorskich. E, jakieś wyniki, możesz się pochwalić jakimiś dobrymi wynikami?
Jedno pierwsze miejsce, dwa drugie, no i poza tym tyle. Resztę jeździliśmy na torach, coś tam trenowaliśmy.
W jak mocno obsadzonych klasach?
Do dwóch litrów.
Do dwóch litrów. Ilu było zawodników?
Mhm. Też około dziesięciu, dwunastu, piętnastu, zależy w których zawodach.
Motorecords kropka p l oferuje zawodnikom nagrania wideo. W celu złożenia zamówienia prosimy o kontakt e-mail. W tytule maila prosimy podać nazwę zawodów, nazwisko kierowcy i numer startowy.